No dzień dobry, siemanko, witam serdecznie na kanale w ten przewspaniały poniedziałek. Dzisiaj wracamy sobie do ekosystemu Cardano, czyli ADA. Ostatnio dawaliśmy tutaj nasze tokeny, oddelegowaliśmy do specjalnych walidatorów, dzięki którym mogliśmy zarabiać jeszcze dodatkowe tokeny od SundaeSwap. No ale dzisiaj możemy je wrzucić gdzieś indziej. No i mam dla Was tutaj kilka opcji, ale o tym przekonamy się oczywiście po intro. Dobra, tu jest ten artykuł, którego używaliśmy ostatnio. No i były tutaj te trzy metody i tak dalej. No i ostatni ten epoch w ogóle był 14 lutego. Epoki trwają między 4 a 5 dni, więc możemy je w ogóle sobie już przerzucić. Ja w tym momencie mam trzy konta, no bo nie da się tutaj tego rozdzielić tych tokenów, żeby część ADY wrzucić do tego walidatora, część do tego, część do tego, więc musiałem po prostu sobie zrobić trzy konta. To jest portfel CC Vault. No jest on trochę szybszy niż Yoroi, ale i tak pozostawia tutaj wiele do życzenia. Jeśli nie znacie tego portfela, to możecie sprawdzić to wideo, tutaj u góry Wam przypnę. No i dostałem tutaj taką stronę, gdzie możemy oddelegować nasze ADY, gdzie możemy uczestniczyć w kolejnym ISO. Dzięki Papryci za info. No i ja już tutaj trochę ADY oddelegowałem. Generalnie oni tutaj chcą od nas, żebyśmy ściągnęli ten ich Ray Wallet. Ja tego oczywiście nie będę robił, bo nie potrzebuję mieć 6 walletów do jednej ADY, no. Nie przesadzajmy. Więc możemy sobie po prostu skopiować tutaj ten pool ID i jak wchodzimy w delegatorów, wejdziemy sobie tutaj w staking, no to tutaj po tym ID możemy go właśnie wyszukać. Bank i już mamy Ray znaleziony. I po prostu delegujemy tutaj i tyle, i po sprawie. Jak tutaj wygląda dystrybucja tych nagród? Tutaj generalnie mamy taki kalkulator, gdzie możemy obliczyć mniej więcej nasze nagrody, ale gdzieś tutaj wcześniej widziałem, że była konkretna pula nagród, która jest do dystrybucji, a teraz nie mogę tego znaleźć. Ale tutaj jak zjedziecie sobie na dół, a tutaj jest undelivered. A możliwe, że to jest to, czyli 36 milionów już zostało rozdanych, a 63 miliony jeszcze są do rozdania. I tak jak tutaj widzicie, te nagrody spadają wraz z kolejnym epokiem, więc śpieszcie się. <laughs> Nie no, to nie jest porada inwestycyjna, ja po prostu próbuję wycisnąć z tej ADY ile się da, nie? I tutaj jeszcze jak wejdziecie sobie na SundaeSwap, To jest coś takiego jak reverse ICO. No i też są tutaj podwójne nagrody, ale tutaj to już musicie zrobić swój własny research, bo nie mam pojęcia, co to są za tokeny. One wyglądają trochę shitcoinowo, ale wkleję wam te strony wszystkie w opis, także możecie sobie sprawdzić. A tymczasem my wbijamy na MuesliSwap. Ten MuesliSwap podobno działa dużo sprawniej niż SundaeSwap. Łączymy się tu portfelem. No i całe szczęście akceptuje on nasz CC Vault portfel. Także jest gitara i teraz sprawdźmy sobie, czy możemy zrobić jakiegoś swapa. Dobra, ja chciałbym sobie sprzedać trochę tego Melda na próbę. Dobra, wydaje mi się, że chyba robię wszystko dobrze. Generalnie tutaj możemy ustalić nawet cenę, po której chcemy sprzedać tego Melda. Place order. Więc te 100 meldów sprzedam za 11 ADY i oczywiście pobiorą mi tu 1,5 ADY, które później zostanie zwrócone. No i czekamy, aż nasz order dojdzie tutaj do skutku. Pewnie jak zwykle to zajmie kilka dni. Także <laughs> to by było na tyle w tym wideo. Tak jak Wam mówiłem na początku, możecie sobie zmienić już tego walidatora i oddelegować wasze ADY gdzieś indziej. Tutaj jest jedna propozycja, tutaj jest kilka jeszcze propozycji. O, tutaj właśnie. Także możecie to sobie obczaić i to by było na tyle ode mnie. Dzięki wielkie, życzę Wam wspaniałego poniedziałku. Eloszka, yo!